Dnia 8 maja w sali zespołu szkół w Solcu Kujawskim tenisiści miejscowego UKS TOP rozegrali ostatni mecz sezonu 2014-2015. Sezonu historycznego, gdy zakończonego awansem do drugiej ligi i to awansem w imponującym stylu. Przypomnijmy, iż od początku rozgrywek nasz zespół wraz z Krajną Sępólno-Krajeńskiej dominował w tabeli, a po pokonaniu tego zespołu w styczniowym meczu rundy rewanżowej cel stał się bardzo realny. Wystarczyło tylko nie potknąć się w kolejnych 10 spotkaniach. To na szczęście naszym zawodnikom się udało i po pokonaniu bydgoskiego MDG-u 25 kwietnia zapewnił sobie upragniony awans do wyższej klasy rozgrywek. W ostatnim meczu TOP podejmował UKS OSiR Brodnica. Goście postanowili w tym meczu dać szansę młodszym zawodnikom, co spowodowało, iż mecz nie był zacięty. Dość powiedzieć, że TOP w całym spotkaniu stracił zaledwie 3 sety, a punkty dla naszych barw zdobyli Daniel Lisowski i Rafał Glica po 2, Daniel Szczepański i Mikołaj Krzyżański po jednym oraz deble Szczepański-Krzyżański i Lisowski-Glica. Właśnie ta czwórka stanowiła o sile UKS TOP w sezonie. Najlepiej punktującym zawodnikiem okazał się Daniel Lisowski. Skuteczność gier pojedynczych 50 zwycięstw, 4 porażki, 93%. W grach deblowych 12 zwycięstw, 10 porażek, 54%. Następnie Mikołaj Krzyżański. Gra pojedyncza 42 zwycięstwa, 10 porażek, jest to 81%. Gra deblowa 20 zwycięstw, 2 porażki, 91%. Daniel Szczepański, gra pojedyncza 38 zwycięstw, 12 porażek, jest to 76%. Gra deblowa 20 zwycięstw, 2 porażki, 91%. Oraz nasz najmłodszy grający na poziomie juniora, a rocznikowo junior młodszy Rafał Glica. Gra pojedyncza 12 zwycięstw, 28 porażek, jest to 30%, a gra deblowa 10 zwycięstw, 10 porażek, 50%. Do dorobku punktowego dołożyli się także Staś Kaczan i Karol Bobiński, wygrywając po jednej grze deblowej. Uczciwie trzeba przyznać, że każdy z zawodników zanotował wspaniały i równy sezon, za co należą im się gratulacje.
Gramy ostatni mecz z UKS OSiR Brodnica. Ten mecz nie ma większego znaczenia dla układu tabeli, ponieważ 2 tygodnie temu zapewniliśmy sobie awans z pierwszego miejsca do trzeciej ligi, do drugiej ligi, przepraszam. Jest to bardzo duży sukces naszego zespołu. Nigdy, nigdy wcześniej w historii nie byliśmy w tak wysokim szczeblu rozgrywkowym. Przypomnę, w tenisie stołowym jest aż 6 lig, także awans do ligi drugiej jest naprawdę dosyć dużym wydarzeniem. Pokrótce o sezonie. Sezon rozpoczął się we wrześniu 2014 roku, także bardzo dawno. Pierwsza kolejka wyjazd do Sępólna remis, druga kolejka zwycięstwo u siebie z Łasinem, trzecia kolejka remis w Grudziądzu. Także po trzech kolejkach mieliśmy dwa remisy, jedno zwycięstwo. Nie wiedzieliśmy, jak to dalej się potoczy, jednak od tego meczu, od czwartej kolejki odnieśliśmy aż 17 zwycięstw pod rząd i 2 tygodnie temu, jak wspomniałem, po zwycięstwie z MDK Bydgoszcz zapewniliśmy sobie historyczny awans do drugiej ligi, także drużyna zagrała w tym sezonie super. Ja może teraz podam pierwszy skład głównych aktorów tego sukcesu. Są to Daniel Lisowski, Mikołaj Krzyżański, Daniel Szczepański i Rafał Glica. Ta czwórka jest autorami największego sukcesu w historii naszego klubu. Teraz, jak wspomniałem, awans do drugiej ligi, rozgrywki na wyższym szczeblu, czyli wyższy poziom. Na pewno mecze będą jeszcze ładniejsze dla oka. Już teraz zachęcamy kibiców od września na przychodzenie na nasze spotkania. Wszystkie terminy na naszej stronie internetowej. Adres strony www.mlkssoleckujawskibnx.pl. Można spokojnie wpisać w wyszukiwarce TOP Solec Kujawski, wyskoczy ta strona. Także tam są wszystkie nasze terminy i relacje z meczy, z zawodów, ponieważ gramy bardzo dużo, uczestniczymy w wielu turniejach. Zapraszamy, jak wspomniałem, od września kibiców. Zapraszamy również nie tylko do kibicowania, ale również do odwiedzania nas na treningach. Dzieci, młodzież, nawet osoby dorosłe, amatorsko zajmujące się tenisem stołowym. Jeżeli ktoś będzie chciał pograć tutaj w sali, w zespole szkół na ulicy Tartacznej w Solcu, jesteśmy gotowi przyjąć każdego i warunki sprzętowe mamy naprawdę dobre, także zachęcam do odwiedzania nas. Myślę, że to pokrótce o bieżącym sezonie. Raz jeszcze gratuluję chłopakom, tej czwórce głównie, którą wymieniłem, awansu. Na pewno jest to historyczna chwila. Mam nadzieję, że w drugiej lidze powiedzie nam się równie dobrze. Dziękuję.
Mecz z Brodnicą był szansą na małe święto tenisa stołowego w Solcu Kujawskim. Na trybunach zasiadło wiele osób, w tym burmistrz Solca Kujawskiego Teresa Substyk, dyrektor Soleckiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Zbigniew Wawrzyniak oraz prezes Kujawsko-Pomorskiego Okręgowego Związku Tenisa Stołowego Andrzej Jasiołowski, który przed meczem wręczył naszym zawodnikom piękny puchar za zwycięstwo w trzecioligowym sezonie i pogratulował awansu klasy wyżej. Chwilę wcześniej oklaskami uhonorowano Stasia Kaczana, który równy tydzień wcześniej został pierwszym w historii klubu mistrzem województwa w kategorii żaków. Kibice z pewnością nie narzekali na nudę. Przeprowadzone zostały dla nich dwa konkursy: quiz o tematyce tenisa stołowego w naszym mieście i mecz sparingowy lewą ręką, w którym udekorowani zostali upominkami. Przy tej okazji klub TOP Solec Kujawski dziękuję kibicom, którzy w sezonie odwiedzili nas na naszych meczach, jak również zaprosić na mecze drugoligowe, które zagramy od września bieżącego roku. Klub dziękuje również instytucjom, Urzędowi Miasta i Gminy w Solcu Kujawskim oraz Soleckiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji, a także firmom wspierającym: Aliot, Bomar, Kamstat, DW Design, Kazamot Bis, Klimat Solec, Polimex Profil, Sofex, Twoje Smaki oraz Żelmet. Serdecznie gratulujemy awansu.